Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, to jest oczywiście nasza piękna Europa Universalis cztery, jak ja kocham tą grę. Dobra, jak widzicie, ogarnąłem już trochę swój kraj po wojnie, wielkiej wojnie z Mughals i Rumem. Od Rumu oczywiście zabraliśmy trochę korów Bizancjum, od Mughals zerwaliśmy im tylko sojusz z e, Karakanidem, ale widzę, że właśnie wziął sobie kolejny sojusz z tym Ajubidem. Więc e, tak trochę lipa, ale my zerwaliśmy sojusz z Karakanidem, żebyśmy mogli Karakanid w razie czego atakować, dlatego też na niego robimy oczywiście jakieś tam claimy. E, I o to chodzi. Dobra, mamy już manpowera trochę zebranego, jak widzicie też nam się odnawia, mamy naprawdę dużo tego manpowera. I myślę, że to jest czas, żeby zaatakować Szwecję, tym bardziej, że ona żadnych sojuszników nie ma. Jak widzicie, też podprowadziłem sobie trochę tutaj em, wojska. E, nie jest odnowione na sto procent, ponieważ przed chwilą tu miałem wielkiego, e, wielki bunt najemników, sześćdziesiąt tysięcy aż. E, musiałem go ścisnąć pomiędzy odcinkami, jak też ładowałem tego manpowera, była mała wojna, w której ja tak naprawdę nie brałem udziału, to znaczy brałem udział, ani, a, ale nieczynny. Ym, Treviso, jedna, prowin-, jedna prowincja toczyła wojnę z Austrią, ale też do tej wojny dołączyła Bu-, Burgundia. Tam po prostu moi wasale poszli, mm, rozpieprzyli co wszystko się da. Tak samo pomiędzy odcinkami urodziła, urodził mi się tak naprawdę, urodził albo urodziła mi się nowa, mm, nowy następca. Nazwałem go Nadzieja. Ma trzy trzy zero, nie jest jakoś to dobry władca, ale lepszy taki niż żaden. Mm, ma dopiero zero lat, dopiero co się urodził, zawsze, ale przynajmniej jest, tak. Cieszmy się z tego, jest i tyle. <clears throat> Dobra. E, na Szwecję mam tak, tak, tak sobie, jeśli chodzi o claimy, ale myślę, że zabierzemy jej tu raz, dwa, trzy, cztery i no, no pewnie to nam już starczy, bo tak naprawdę to są drogie prowincje, więc nawet nie wiem, czy to zabierzemy. Mm, ale w razie czego zróbmy sobie jeszcze jednego claima tutaj na Bergslagen. Bergslagen. E, róbmy claima. Mogę też przejść na kolejną e, militarną mm, technologię, ale tego nie będę robił. Bo po co? Po co? Po co wyprzedzać czas? Dobra, musimy dać tu jakichś ludzi. Na pewno nie będzie da-, dać naszego dzie-, króla, ponieważ no jeszcze tam zdedzi i co wtedy będzie. Mamy tutaj nie takich złych, złe osoby. Konrada tam wysłałem, to tutaj chodźcie, e, Ferdynandzie. I w sumie to co, atakujemy? Moglibyśmy. A, jeszcze muszę chwilę poczekać. Dobra. A, no, Dalaskogen. Chciałem Dalaskogen na pewno w tej wojnie zabrać, więc lecimy z tematem. Dawać. Dalaskogen. W ogóle ile wy ludzi macie? Aha, siedem tysięcy. Dobra. Dobra. Nie było pytania. Nie było pytania. O, moja handlówka chyba coś im rozwaliła flotę. E, dobra. Wypójmy naszą wielką... E, wielką flotą. Jakoś tak się namówiło na tą flotę. Nie pamiętam jak. Ale walić to.
Niech oni sobie tam biegają tymi swoimi kilkoma tysiącami. Co tam British Columbia, Columbia się dzieje w ogóle? Brytania ma tych ludzi trochę. W sumie nie ma się co dziwić, ale i tak strasznie mało tych kolonii. No dobra, Meksyko e, prawdopodobnie powstało od Portugalii. No Portugalia tutaj sobie ostro bra te kolonie. No nie, no jest też Kastylia, widzę. Tu Kastylia też chyba zadziałała. Ta. Tu jest Kilwa. No tak, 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 kolonia, chociaż w sumie jest dopiero tysiąc pięćset pięćdziesiąty trzeci rok, więc no nie ma co się za bardzo e, dziwić. Jak widzicie, postanowiłem e, na razie nie iść dalej na prawo, tylko po prostu sobie tutaj skończyć e, te jeszcze dwie prowincje. Tutaj trzy prowincje teraz są robione kolonie. E, skończymy sobie tutaj tak, żeby po prostu ładniej wyglądało, nie takie białe tutaj, takie bleh. Dobra. Lecimy z naszą e, wspaniałą wojną, e, której, e, no, to będzie naprawdę wielka wojna, nie wiem, czy ją wygram. Pewnie tutaj cały mój manpower pójdzie, wyczerpie w ogóle cały, swoje, cały swój lud. Okej, stack wipe. Do Laskogen nasze. Okej. Okej. Tak to pięknie wygląda. Chodźmy na Sztokholm. Chociaż tu czekajcie, tu jest jakiś... To jest fort, o Boże, podbity przez separatystów od Norwegii. Możemy oddać to w sumie Norwegii. Nie, niech tam sobie separatyści na razie będą. Dobra, ile mnie tak w ogóle będzie kosztowało zabranie Dalaskogen? Zabranie... Nie będę nawet próbował czytać tego. Zabranie Alandu. Już jest koalicja. Szwecja, Dania dołączy. Eee. Sztokholm. Już za dużo. Za dużo. Za dużo. Za dużo. Dobrze. Tak możemy zabrać w tej wojnie. Eee, Norwegia, koalicja. O, Boże. Coś takiego zabierzemy. Mm, zapewne tego nie skoruję, <laughs> bo nie mam punktów. Jeszcze fokus mam ustawiony. No nie mam ustawionego fokusu. Przypadkiem sobie kliknąłem i, i zamiast ustawić sobie na administracyjny, no to nie mam w ogóle. No jakoś muszę z tym żyć. Zobaczymy. Dobra, w sumie no to jedziemy z tą wojną, no co, co, co będę długo mówił tutaj, no. Co ich roz... O, patrzcie, o, jak się tutaj te armie moich pod, podwładnych prze, prze, przez tego, przebijają przez cały ten, um, przez całe moje państwo i dochodzą tutaj na to, ło, to pięknie wygląda. Jeszcze jakbym, jakbym jeszcze z Austrią dostał e, Personal Union, ale oni mają za dużo tych dziedziców, oni cały czas tam jakoś mają dynastię. Chociaż teraz mają Regency Council, ale no już tam się im trzy cztery trzy, no spoko, czemu ja takich władców nie mam? <clears throat> Chciałem też, żeby kurde, no jakby Węgry zaczęły robić jakieś claimy, najlepiej na Sycylię. Czy da się da, dać im kazać robić claimy?
Ale patrzyłem, to się nie dało. Czekajcie. Nie. E. Chyba się nie da. Szkoda. Bo bym kazał im robić na Sycylię, to bym sobie po prostu Sycylię podbił. Mm, co się dzieje? Oczywiście stracimy stabilność, bo czemu by nie? Ile mam inflacji? Trzy. Będziemy mieć ile? Sześć. Ile mnie kosztuje podniesienie stabilności? sto sześćdziesiąt dwa. A inflacji? siedemdziesiąt pięć. Czyli mogę wydać na cztery inflacji sto pięćdziesiąt punktów. Czekajcie, muszę to, muszę to przemyśleć, bo to jest takie ważne w ogóle, żebym teraz jakiejś ga-, gafy nie walnął. Um, sto pięćdziesiąt punktów za cztery tego lub dostajemy e, stabilność i jedną tą, czyli tak jakby siedemdziesiąt pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem punktów mniej. Um, to taniej wyjdzie nas chyba stabilność. Po-, podbić po prostu stabilność raz. Tak. To jeszcze właśnie, o, za sto dwa punkty. Plus jeszcze inflację tracimy. No to to się tam bardziej opłacało, dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Sztokholm podbity. Fuck yeah. Chodźmy jeszcze tutaj. Co tu się dzieje? O, bitwa morska będzie. Żum. Moje galery rozpieprzyły system. Całkowicie. Ale tu Gruzja już podbija, tak? Nie, Gruzja sobie tam stała po prostu. Czy tu jest jakiś fort? Nie ma. Dobrze. Tu już prawie podbite. Tu prawie podbite. Kim ty jesteś? Emperor. Bawaria. Okej. Okej, nie rusza mnie to nic a nic. Nie wiem. Nie wiem, coś sobie myślał, że to, to mnie ruszy. Gdzie wyjdziecie? Gdzie wyjdziecie? Protestanci. Kurde, protestanci. Okej, okej, podbite. Dobra, to jeszcze to odbijemy. Mm, czy ty masz coś do Siege'a? Masz. A ty, czy ty masz coś? Nie masz. Dobra, to idziesz ty. Sobie to bym mógł popłynąć tam flotą też. A chodźmy. Tutaj? Nie, tutaj. Pewnie mi będą ludzie umierać tam na statkach, ale może damy radę. Dobra. E, ty się w sumie wycofaj do stolicy. W sumie to czekajcie, może by przejść na to, no nie, no to, to tak sobie może tutaj boostniemy manpowera w naszej stolicy. A co by nie? Co by nie? Baraki. A czemu tutaj nie ma czegoś lepszego niż baraki? Bo ja chciał na przykład tutaj zbudować te, te lepsze. A nie, to są lepsze baraki. Dobra, baraki są lepsze. <clears throat> Okej.
Mhm. W sumie może się już zgodzą? No zgodziliby się, a jakbyście jeszcze mi kasę oddali? I war repsy. O, war repsów? War repsów nie chcecie dać? Okej, okej, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Poczekajcie, poczekajcie. Mhm. Co się dzieje? Co to się dzieje? Nobility chcą coś, tak? Ej, wy macie aż pięćdziesiąt trzy procent. Panowie, to nie za dużo? Nie za dużo? No dziesięć nobility mogą stracić. A dwadzieścia osiem tysięcy buntowników, nic mi się nie tutaj dzieje. O, stracili, dobra. Nie boli mnie to. Nic a nic. E, panowie, mm, to co, PiS? PiS, dobra. Kasa jest, wszystko jest. Dobra, no tak sobie zabieram w sumie... Ej, czekaj, czy ja, ja, ja tak zabieram ile? Trzy, cztery prowincje. No to, to, to nie jest tak dużo, ale w sumie to są tutaj, już mam wszystko z Bałtyku, to zostanie mi jeszcze teraz to zabrać. Dobra. Podoba mi się nawet to. Chodźmy. No. Może, może mi się uda z-, wszystko do Bałty-, z Bałtyku już przez, przez dwadzieścia cztery lata jeszcze zdobyć, bo zostało mi ile prowincji? A raz, dwa, trzy, cztery, pięć prowincji mi zostało do zdobycia. I mam wszystko z Bałtyku. O Boże. O Boże. <laughs> Jak ja to skoruję? Jak ja to skoruję? Jak ja to skoruję? Kurwa. Trochę lipa. Dobra. <laughs> Mniejsza o to. Zostawimy tutaj może te dwie, trzy armie. Chodźmy tu. Właśnie, my teraz Dalaskogen mamy. Czekajcie, Dalaskogen pierwszy powinno być skorowane. Nie. Dobra. A, a, w Dalaskogen jest zajebisty przychód. To możemy faktorię budować, tak? zero dwadzieścia osiem tylko? A. Coś innego, co by nam dało jakiegoś boosta dużego? To macie, to macie, tak? Ja tu chcę kopalnie te fajne takie, patrzcie. Factory. A. Nie, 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 wy, wy tu musicie zbudować coś fajnego takiego. No dobra, na razie faktorię zbudujemy. Czy jeszcze coś możemy... O, o, fajnie.
Dobra. Okej, no to, to, to teraz musimy poczekać chwilę. Aż to się wszystko zbuduje. Czyli się tam przyjdzie... O Boże, ile tych punktów będzie trzeba czekać. Uuu, fuck. Dobra, musimy poczekać chwilę. Chyba że, chyba że, chyba że zrobimy takiego myka, że my mamy... O, kurde, czy nie, mam, nie mamy... Kurde, skończyły nam się claimy. Lwów i Riv. Musimy sklejmować. Polska chyba trochę Czechy zabrały od Polski chyba. Będziemy musieli też tam zaatakować. Tylko że mówię, no na razie nie mam punktów, to najgorzej właśnie to korowanie. Ja nie mam punktów na korowanie. Jakbym był hordą, to bym po prostu to realizował i po prostu było tańsze korowanie. Co było po prostu idealne. No ale niestety tak zrobić nie mogę. Muszę jakoś walczyć. Co tam, jakieś bunty? O Boże. O Boże. Panowie. O Boże. Kumans wybuchli. I to tak trochę dużo tych kumans. Dobra, zajmujemy się nimi. Dobra, wy sobie dacie radę. Kogo tam przydzieliłem? Ferdynanda. To Konradzie. Ty jesteś doświadczony w bitwach. Dobra. Ta piątka to w sumie jest... O Boże, to są najemnicy. Mhm. Czekajcie, ja bym może chyba mógł nawet wziąć tutaj od kogoś. Od was chyba mogę brać. Loyalty tracicie ile? piętnaście. A, w sumie mogę to wziąć. Nie boli mnie to bardzo. No tak, no nie, nie, nie bardzo, nie bardzo. Dobra, dzięki. Dobra, ty możesz w sumie tu wrócić już. Reszta sobie to odbija już. Dobra. A dla ciebie jakieś miejsce musimy znaleźć, tak? Tu możesz stanąć? Nie. Tu możesz stanąć? Możesz. Tylko że to jest kurwa naokoło. Dobra. A, moja flota tak w ogóle, bo ona tutaj... O, żyjesz. Żyjesz, floto. Dobrze. Chodź tu do Gdańska.
W Gdańsku jest fajny fort. Port, port, nie fort, Boże. A fort też jest. Chyba, czekajcie. Jest. Nie, nie ma. Sorry, nie ma. Ile już mam z Bałtyku? Procent. osiemdziesiąt dwa. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. Tylko bo, boli mnie to, że tu jest wyciągane trochę tych. Przez Bremen. Czekajcie, czy ja bym mógł jakoś to jest... Bremen. Bremen nam wyciąga dukaty stąd. Ha. Bremen, tak? Hmm. Hmm. Hmm, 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 hmm. Bo się jeszcze zaraz w piratów pobawię, powiem wam, na tej Lubece. W ogóle, czekajcie, gdzie są te moje statki? Mhm. Dobra, czyli nie mogę jednak galerami robić tego, dobra. Nic, szkoda. Chyba że wybuduję sobie flotę po prostu. Nie, bo mi wtedy wypłynie, kurde, Dania i będą, będą mi bili moje statki. To, to ja już to widzę, ja już to widzę. W sumie to od razu w Dalaskiego autonom-, autonomię by się dało zmniejszyć. Bo tutaj jest taki przychód chory. Niech będzie najmniejszy jaki się da. E, dobra, mamy te claimy już? Nie, nie mamy. W sumie to za szybko by było. E, tu też nie mamy claimów, ale Bizancjum to oddamy, myślę. A, mieliśmy atakować. A gdzie są ci? Pewnie przeszli do tamtych. Spoko. Podoba mi się to. Podoba mi się takie coś. Aby wracać na... nie na Krym. Do Poltawy. I o to chodzi. Dobra, lecimy na razie. Hmm, musimy odnowić sobie te hmm, administracyjne punkty. No i patrzcie, teraz kurde, chciałem przechodzić już na kolejną technologię, ale nie przejdę, no bo muszę skorować to wszystko. A to jest strasznie drogie. Casus Belli na Toltek dostaliśmy. Gdzie jest Toltek? Tu jest Toltek. Super. Dobrze jest. Casus Belli na cały świat. Casus Belli na cały świat mamy. Dobra, w ogóle mieliśmy robić claimy. Mhm. Na Szwecję, na prowincję... A... Czekajcie. Gdzie ty masz tę prowincję?
Narkę, okej. I nadanie jeszcze musimy zrobić. Na prowincję oto. Potem jeszcze tu jedna. I będziemy mieć wszystko. Dobra. O to chodzi. Dobrze jest. Nie ma lipy. Okej, teraz się ciągle tam coś buduje, pewnie dlatego nie możemy korować, więc korujemy sobie teraz tą prowincję. Dobra. Ważne, żeby kor poszedł. A jak tam nasze te bunty? Eee, nie ma buntów. To o czym, o czym my tu rozmawiamy w ogóle? Niech się robią claimy. <clears throat> I myślę, że Galicję Wołynię trzeba dobić, bo jak popatrzycie tutaj na mapę właśnie graczy, to mi to przeszkadza to. Przeszkadza taka dziurka tutaj. Dobra. Co? Nowy rywal? Wielka Brytania? A ja mogę was ustawić na rywala? W ogóle ja mam jakiekolwiek rywali? Kurde, nie to. Mughals. Eee, Wielka Brytania, chodź, rywal. Co ty masz Sycylię za... A sojusz, dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie ma sprawy. Czy my coś tu chcemy? Co tu się dzieje? Dobra. No to tak naprawdę tam tutaj za bardzo... No, stabilność chyba teraz już. Merkantylizmu mamy tyle, że nam starczy. No. Jest pięknie tu nawet. Mógłbym większą handlówkę zbudować tak naprawdę. Bo czemu by nie? Mm, mamy te claimy już? Jeszcze chwilę. Mm, dobra. Polska ma bunty już praktycznie chyba od zawsze. Ona ma więcej buntowników niż swojej armii. Tak naprawdę bym mógł ją zwasalizować teraz. Ej, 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 stop, bo mam za dużo punktów. Nowe działa. Hmm. To ja sobie wezmę. O, super.
Ja bym ja to chciał. Dodatkowo coś tam zbudowało chyba. Tak. Nie, dalej się buduje. O! Manufaktura się długo buduje, nie ma co. Dobra, dostaliśmy kolejnego claima. No to nie mamy? Skończyło się akurat? No nie gadajcie, no serio. Ja potrzebuję claimów. E, dlatego, że chcę przekazać je, mm, chcę przekazać te claimy tym, Wegrom, e, dzięki czemu nie będę płacił punktów dyplo-, dyplomatycznych, chyba, chyba, za zajmowanie tego. W sumie to ja bym Persję mógł zaatakować nawet. O, e, nie chcę. Na Polsce mamy claimy? Nie mamy. Poznań. Dobra. Ej, w ogóle tak zostało dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata. Już kończymy praktycznie, już końcóweczka. Oj, ta seria się skończy, co ja teraz zrobię? Tak fajnie się grało. Hmm. <coughs> Pewnie zaczniemy coś nowego. Jeszcze nie wiem z jakiego moda. Czy bez modów może z normalną serię, ale myślę, że hordą zagramy tym razem, bo teraz w sumie hordy są fajne, więc trzeba, trzeba by było spróbować jakąś hordą podbić całe Indie, całe Chiny, mm, może północ tutaj Rosji, wejść nawet tutaj na ten półwysep. Nie pamiętam jak on miał. Czy to jest arabski po prostu półwysep? Chyba tak. No, powiedzmy. <sighs> Tyle korowania. Dobrze, że mogę oddawać po prostu kory jeszcze tutaj a, Węgrom i Bizancjum. Znaczy nie kory, tylko po prostu claimy. Okej. A, chodź. I od Rumu też trzeba będzie zabrać. A trochę dla Gruzji jeszcze. Bo Gruzja ma tutaj dwa, klej, dwa kory. Zabierzemy jednego kora. I kilka innych rzeczy, tak żeby po prostu było tanie casus belli, potem drugiego kora w jakiejś innej wojnie. Chociaż nie, nie damy rady już chyba dwóch wojen zrobić, ale coś tam zabierzemy od Rumu. Z Persją ma sojusz, no to tam Persja, to Boże, Persja, to pyk, o. I pada. Chodźmy tu. Claim prawie gotowy. Pięknie to wygląda, powiem wam. Pięknie, naprawdę pięknie, patrzcie, odsunę tylko trochę jeszcze. O. Co prawda tu jest strasznie dużo tanich prowincji, no ale tak czy siak trochę podbiliśmy. E, tym bardziej, że mamy jeszcze te personalne unie. No i to jest timeline, extended timeline, tutaj wiadomo, te prowincje po czterdzieści developmentu to trochę kosztują, ciężko to podbijać. Tutaj chyba trzeba, trzeba od razu było pójść w jakieś idee, które dają po prostu e, tańsze korowanie.
Tańsze korowanie, tańsze technologie i tak dalej. Administracyjne myślę, że tutaj na tym modzie są bardzo dobre. I na przykład takie influence. Hm. Dobra. E, mniejsza to mamy dwadzieścia pięć minut, więc o, oczywiście kometa. Mamy dwadzieścia pięć minut, więc kończmy już to i zostanie nam jeszcze tam z kilka odcinków, bo mówię, już zostało nam dwadzieścia jeden lat. Gdzie to, gdzie są te bunty? O Boże, tu. O Boże, o Boże. O Boże. Zostało nam dwadzieścia jeden lat, więc naprawdę bardzo mało. Zaraz skończymy tą grę. Trochę szkoda. Ale no, każda seria się kiedyś musi skończyć. Przecież nie będę grał nie wiadomo ile lat tutaj podbijał cały świat, bo to po prostu by było już nudne, jak by się w cesarstwo wbijał i tak. Dobra, dzisiaj zabierzemy sobie jedną prowincję, okej, musimy pójść dalej, bo mamy agresywną ekspansję za dużo. Okej, za dwa tygodnie znowu zabierzemy jedną prowincję, tak po trochę, po trochę, po trochę, po trochę, no to, to było po prostu nudne. Bym w ogóle zanektowanie samej tej, mm, anektowanie e, Węgier, Węgier by trwało chyba ze sto, sto, sto parę lat, Bizancjum tak samo, więc to, to, to po prostu no nie ma sensu. Oni są lojalni, to bardzo lojalni. No Bizancjum tro, coś tam, mm, coś tam mówi, ale damy im o tak, damy im jeszcze jakiegoś e, gifta i już będzie lojalne. I to tak bardzo. O. Ile musimy im dać? O Boże, nie, nie będzie mi dawać nic. Je, jednak nie. E, dobra. Dzięki za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Na razie, pa, see ya.